Dzisiaj po takiej dłuższej przerwie wracam na nowym save'ie do was z Clicker Heroes dwa i dzisiaj co nieco o World Traitach. Jak ja sobie z nimi poradziłem, co nieco wam dzisiaj poopowiadam. No i dobra. Mm. Jestem na świecie sto sześćdziesiątym czwartym i już mam rzadkie przedmioty. Oczywiście jeszcze mam uncommony stare. Jako uzupełnienie odcinka o całym tym update'cie powiem, jak dropią przedmioty eteryczne. A mianowicie stopień rzadkości wzrasta do sto pięćdziesiąt światów. Maksymalnie chyba to jest do epika. Maksymalnie epic. Ja już przekroczyłem sto pięćdziesiąty świat, więc same rzadkie przedmioty dostaję. No. I proszę bardzo, dostałem pelerynkę. jeden dwadzieścia osiem poziomu regeneracji many, która i tak jest osłabiona. A przez traita, banal. Mana regeneruje się o dziewięćdziesiąt procent słabiej, można też tak powiedzieć. Czy tam wolniej, jak kto woli. I dzisiaj odcinek głównie o tych traitsach. Jak ja sobie z nimi radziłem. Taki mały pokaz. Trochę omówię je, żeby wam było łatwiej. No i tak. Żeby zacząć mówić o traitach, muszę się cofnąć do tych światów. A dokładniej do świata trzydziestego pierwszego, gdzie zaczynają się traity. Robust. Jak ja sobie radziłem z Robustem? A mianowicie absolutnie nie zmierzałem w tę część. Nie brałem wszystkiego, co dawało crit chance, crit damage. To było niepotrzebne, bo skoro nie możesz bić ciosów krytycznych, to po co ulepszać ciosy krytyczne, czyż nie? Podobnie robiłem z światami sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt. Tutaj akurat szedłem w coś innego. Chyba to była ta lewa górna środkowa, lewa górna ścieżka. Wyczerpanie, tak, to jest ten trait. Że atakowanie tymczasowo redukuje twojego haste'a. Redukuje o pięć procent obecnej wartości i to się stakuje. Więc można wbić nawet haste'a zero procent. Tylko trzeba cały czas spamić.
Więc tak o. Gargantuan. Zamiast pięćdziesięciu mobów, czyli tak jak mam teraz, mamy pięciu twardzieli, że tak to powiem. Mają razy dziesięć H P. I jak ja sobie tu z nimi radziłem? Ogólnie to, jeśli chodzi o automator, to brałem to samo co do Robusta i do zwykłych światów. Ten sam set automatora, który za chwilę pokażę. Tutaj szedłem bardziej pod złoto, czyli szedłem pod Treasure Chest Chance, zarówno w eterycznych, jak i w drzewku. I tak sobie przeszedłem te trzydzieści światów, mając dużo złota i szansę na skrzynkę siedemdziesiąt procent. Unstable. Z Unstable poradziłem sobie w dosyć ciekawy sposób. Mianowicie, jak widzicie, cała energia jest jakby tobie zabierana, kiedy wbije swój maksymalny poziom. Załatwiłem to ale dobra. Tym oto setem. A dokładniej załatwiłem to tym, że mam wykonywać kliknięcie, kiedy energii jest więcej niż dziewięćdziesiąt procent. Oczywiście też nie kolidowało z żadnymi stormami, czy tam z clickstormem i tak dalej, to w ogóle nie kolidowało. Ale działało. Może. Energize musi być. Reloada nie dawałem, bo nie używałem. Ale to było po to, żeby nie przekroczyć stu procent. Więc nie tracę dużo energii. Oczywiście i tak energia się zerowała, kiedy wbijałem kolejny poziom, bo za każdy wbity poziom dostajemy mm, tyle energii, że mamy sto procent zawsze. Więc tak czy siak miałem jednak tę zabie-, y, tę energię zabieraną. Wrócę do normalnego układu. Przy okazji, jak ja sobie poradziłem z wyczerpaniem? Z wyczerpaniem sobie poradziłem w taki oto sposób. W ogóle nie było zbyt dużo kliknięć, tylko na początku strefy, że tak to powiem. Dokładnie przed pierwszym pokonanym potworkiem pozwalałem grze aktywować jednego clickstorma.
Oczywiście reload, managize, energia muszą być. Tutaj bardziej starałem się, żeby robić combo big clicks, huge click, no i kliknięcie. Oczywiście auto ulepszanie też musi być. Jak ja zamierzam walczyć z banalem? Otóż już wam pokazuję od strony eterycznej, że tak to powiem. Oczywiście to musi być dla mnie. To wziąłem po to, żeby zredukować koszt energii. Inaczej. Żeby zredukować pochłanianie energii przez burzę. Tam clickstormy i tak dalej, i tak dalej. To wziąłem dlatego, żeby jeszcze bardziej wydłużać Power Surge'a. I dodatkowo będę dostawał jeszcze więcej expa za pokonywanie potworków. To wziąłem, żeby ulepszyć reloada w zamian za wzmacnianie procentówki do Power Surge. To też się dosyć przydaje. Tutaj wziąłem, żeby dostać pięćset poziomów złota z, z potworków za każdy otrzymany skill point. A dodatkowo usuwam te dwadzieścia procent kary za dashowanie z multiklika. Więc mam siedem kliknięć, po dashowaniu mi nie zabiera. Tutaj oczywiście mamy movement speed za improved reload. Więc to też dosyć przydatna, ja tak to powiem, rękawica. <laughs> Oczywiście tutaj kolejna rzecz pod regenerację many, a także pod doświadczenie. Tym, ile już mam przewagi? Jeden level. Ale aż dziesięć poziomów dostajemy movement speeda, więc łącznie mam sto dziewięćdziesiąt siedem procent. Wiem, że to bardziej do speed limita są mm, przedmioty, ale jak znajdę jakiś lepszy z tym samym bonusem, to zamienię, jeśli będzie to pasował. Ale już widać, jak moja bohaterka biegnie. No i ostatni. Więcej energii za reloada, więc generalnie tutaj wszystko mówi mi, żebym ulepszał reloada. I tak właśnie robię. Mam aż sto szesnaście procent. Otóż można s-, można wchodzić powyżej setki na spokojnie. Tym bardziej, że jest to jeszcze wzmacniane przez moje eteryczne przedmioty.
Chciałbym wam to pokazać, tego jeszcze reloada, którego nie wziąłem. O, tutaj. Dlatego biorę reloada przede wszystkim. Więc to jest taki krótki, można powiedzieć, odcinek. To może też wam pomogłem, jeśli gracie w Clicker Heroes dwa i nie wiecie, po co iść. A od razu mówię. Po sto dwudziestym świecie traity dostajecie losowo, więc nie liczcie na to, że za każdym razem dostaniecie Unstable na światy sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden sto pięćdziesiąt, czy też Banala na sto pięćdziesiąt jeden sto osiemdziesiąt. Ale na pewno bądźcie pewni jednej rzeczy, że zawsze na światach dziewięćdziesiąt jeden sto dwadzieścia dostaniecie Gargantuan, na sześćdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt zawsze dostaniecie wyczerpanie, zaś na trzydzieści jeden sześćdziesiąt Robusta. Oczywiście pragnę dodać, że po trzysetnym świecie, jak już wiecie, dos-, będę dostawał jeszcze rzadsze eteryczne, ale będą już po dwa traity, więc może być ciekawie, ale już wiem jedną rzecz, że jeśli nałoży się na siebie Underfed, którego jeszcze nie doświadczyłem, oraz Gargantuan, którego już doświadczyłem, no to już mamy jak gdyby normalne światy. Ale co do tego nie jestem pewny. Czas zresztą pokaże. No cóż. To taki króciutki odcinek z Clicker Heroes dwa, gdzie męczyłem czterdziestą strefę świata sto sześćdziesiątego czwartego. Ale dobre i to. Mm, dziękuję wam zresztą za oglądanie tego odcinka i pragnę jeszcze dodać, że po wakacjach, no jak się domyślacie, szkoła, więc odcinki będą nieco rzadziej i będę mieć mniej czasu na koopa w małpeczkach, więc no odcinki będą niestety rzadziej.
Ale postaram się coś dla was nagrać w jakiejś wolnej chwili czy coś. Nie wiem, z piątku na sobotę i w niedzielę dostaniecie. Jak się uda, to raz na tydzień przynajmniej coś będzie. Jak się nie uda, tak no to trudno. Hmm. Ciekawe, czy my w ogóle przejdziemy tę strefę. My już sobie zjechaliśmy manę do zera. Jeśli macie jakieś pytania co do Clicker Heroes dwa, to możecie napisać w komentarzu. Chętnie na nie odpowiem, o ile będą normalne. O, to jednak nie wygramy. To jednak tego nie wygramy. Chociaż może. W niesamowity sposób może to wygramy. No, wyłączę automator, żeby mi tutaj multiklika nie przywoływał. A, nie wygramy tego. Więc dostaję półtora many na minutę, więc także ładny wynik, muszę powiedzieć. Nie sugerujcie się tym, że mam piętnaście many tak naprawdę, bo mam banala. Więc on mi mocno obcina tutaj wszystko. Ej, nie mam energii. Funduszy też nie mam. A. Ale jeszcze pomęczymy to. Pomęczymy te cave'y wszystkie. Zrobimy czterdziestą strefę i zakończymy odcinek. No dobra. Zanim ten sklep się odnowi, to minie osiem minut, więc można w nim kupić jakąś manę sobie. Okej.
A niech sobie naładuję tutaj tych biklików, bo się nam za chwilę przydadzą. No, tego Cordysekta też. A więcej kliknięć. No, starczy już. Jakby teraz ten baniak był. Ten baniak z energią by mnie tak uratował. Ale nie ma. No. A mana Krita użyję. I tak nawet byśmy się z ostatnim bossem w sumie nie wyrobili. No nic, no niestety nam się nie udało. Do następnego odcinka, czy to z B T D, czy to z Chimpsów. Miłego dnia czy nocy. No i pa pa.